Restauratorzy, czy macie dość przyjmowania zamówień z wielu aplikacji, będąc otoczonym wieloma tabletami? Choice to nowe rozwiązanie na rynku. Razem z Choice przyjmujecie wszystkie zamówienia w jednym miejscu. Zamówienia z Glovo, Uber, Wolt, Bolt oraz te z własną dostawą będą teraz widoczne na jednym tablecie. Nie przegapicie żadnego zamówienia, a czas przyjmowania zamówień będzie wynosić do jednej minuty. Oto co otrzymacie. Integracja wszystkich marketplace na własnej stronie internetowej. Wszystkie zamówienia będą automatycznie zbierane na jednym tablecie, a wszystkie powiadomienia otrzymacie na jednym ekranie. Jedno menu i oszczędność czasu. Nie będziecie musieli wypełniać menu, zmieniać cen ani wprowadzać poprawek dla każdej platformy oddzielnie. Wszystko będzie dostępne w jednym miejscu. Analiza wszystkich zamówień. Porównanie wzrostu i spadku na wszystkich platformach i na waszej własnej stronie, co pozwoli podejmować właściwe decyzje i zarabiać więcej. Jest z nami już ponad pięćset restauracji w Polsce, takie jak Sushi World, Pizza Factory, Soto Sushi i Trattoria Rucola oraz inne pojedyncze lokale, zarówno jak i sieci. Zarejestruj się i otrzymaj bezpłatny dostęp do platformy Choice na czternaście dni.